Na Warszawę, a teraz porozmawiajmy, jak może, może wyglądać cmentarz i czy na pewno tak jak teraz, bo jest grupa architektów, którzy chcą wycofać z cmentarzy wszelkiego rodzaju chińszczyznę. Robert Kowalczyk, architekt, jest gościem Nowego Dnia. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Dlaczego um, tradycyjne trumny olchowe są złe?
Znaczy ja nie uważam, że są złe, tylko um, nie zmieniły się od, od już od wielu lat. Zmienia się to, jak się otaczamy, jak mieszkamy, jak żyjemy. Kościoły się zmieniają, architektura kościołów się zmienia. A, a tutaj, jeżeli chodzi o trumny na przykład, nic się od lat nie zmieniło, więc chcemy dać możliwość wyboru. Więc nie uważam, że, że są po prostu złe, tak? Ale
Jak daleko poszła wasza wyobraźnia?
to znaczy inspirowaliśmy się przede wszystkim nowymi trendami w estetyce i w wypadku naszej trumny na przykład inspiracją był kryształ, kształt kryształu, więc to nie są formy wzięte z kosmosu w cudzysłowie, tylko są zainspirowane czymś.
Czyli czysta, prosta forma, to może się podobać, to przyciąga?
Myślę jak najbardziej. Ciekawym jest, znaczy dla nas ważne było to, aby te produkty, może to dziwnie zabrzmi, wyglądały ładnie, tak? Były po prostu ładnymi przedmiotami.
Lubimy za życia otaczać się ładnymi przedmiotami, więc może wybierając się na inny świat też warto pomyśleć o tym.
Pro, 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 problemem jest według mnie to w domach pogrzebowych teraz, że jest stosunkowo wąskie spektrum wyboru, tak? Wszystko jest bardzo podobne, różnią się, różnią się jedynie okucia, lakier, drewno, a nie ma czegoś, co, co by jednak podążało też z duchem czasu trochę.
Co można jeszcze w tym przemyśle zrobić? Co można jeszcze zmodyfikować, tak aby odpowiadało do czasów, w których żyjemy?
Ja przede wszystkim tutaj też patrzę w stronę cmentarzy, ponieważ na cmentarze, cmentarze zostały trochę zaniedbane w ciągu ostatnich paru dziesięciu lat. Na przykład w Szwajcarii są przepiękne cmentarze, które są projektowane przez architektów i, i to widać po realizacjach, po użytych materiałach, po, po, po tym, po samych formach. A w Polsce niestety na Powązkach są przepiękne grobowce zaprojektowane przez architektów, a, a teraz ludziom nie przychodzi przez myśl, żeby iść do, do, do profesjonalnego projektanta, tak, aby z, z takim zleceniem poprosić o, o projekt nagrobka. Od tego my jesteśmy. I chciałbym, aby, aby te przestrzenie po prostu były też zaprojektowane przez profesjonalistów, a nie tylko przez rzemieślników.
Jak pan reaguje na wszelkiego rodzaju nowości, które możemy obserwować na różnego rodzaju targach, gdzie w trumnach instaluje się głośniki, klimatyzację, można puścić sobie muzykę? Jak pan na to patrzy?
Rozumiem, tak.
Czy może wy w swojej stylistyce też może pójdziecie w takim kierunku, aby nie daj Boże ktoś się obudził, bo to też tak producenci tłumaczą, że po to instalujemy głośniki, bo jest strach przed tym, że ktoś może jednak się obudzić i żeby sobie umilił ten czas. A na przykład telefon można zainstalować, tak?
Dokładnie. Tutaj pani się uśmiechnęła pod nosem, ja też trochę się uśmiecham, ponieważ uważam to za, za jakąś fanaberię i, i uważam, że jest to trochę nie na miejscu. Jednak e, No, umówmy się, tak, to, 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 to nie jest rzecz, która, która jest,
To jest kwestia smaku?
tak mi się wydaje, też kwestia smaku i troszeczkę...
Wy pomyśleliście o tym, żeby wprowadzić coś nowego, aby pomyśleć o designie, bo nie podobało się to, co się teraz dzieje?
Dokładnie. W ogóle sam projekt Aeon Form zaczął się od projektu nagrobka mojego wspólnika w biurze architektonicznym w Wiedniu. I przyjechał tutaj do Polski, opowiedział mi o tym i zaczęliśmy analizować tutaj rynek pogrzebowy. Okazało się, że faktycznie nikt profesjonalnie nie zajmuje się projektowaniem e, trumien, urn i nagrobków, tak? I
Tylko pytanie, czy my jesteśmy na to gotowi, czy nie jesteśmy zbyt tradycyjni, aby otworzyć się na tego typu propozycje?
nie wydaje mi się, że to jest e, kwestia tego, czy jesteśmy gotowi. Wydaje mi się, że e, zawsze znajdzie się grupa osób, która, która jest na to gotowa i gdyby, gdybyśmy... To jest też dla nas taka misja i praca jako prekursorów tego i ktoś, ktoś musiał być pierwszy i uświadamianie ludziom. My tutaj też nie chcemy robić rewolucji, my chcemy dać możliwość wyboru ludziom i tutaj myślę, że, że, że tutaj to jest...
W swoich projektach z czego zrezygnowaliście, bo ym, krzyż jest widoczny na y, każdej z trumien. Z tego, co widziałam i też jeśli chodzi o nagrobki.
No właśnie, jeżeli o to chodzi, nie jest tak do końca, ponieważ jeżeli chodzi o nagrobki, to e, każdy projekt jest wykonywany indywidualnie. E, I są też zamówienia, zapytania o świeckie nagrobki, gdzie nie ma tego krzyża. To samo jeżeli chodzi o urny, jest możliwość zamówienia urny z krzyżem lub bez krzyża. A jeśli chodzi o projekt trumny, to jest ten krzyż, ale nie jest taki dosłowny i nie jest na pierwszym planie, tak? Chcieliśmy bardzo tak delikatnie go zaznaczyć estetycznie.
To prawda, że pan w swoim gabinecie ma trumnę?
Zgadza się.
I jak?
Tak jak powiedziałem, staraliśmy się przy projektowaniu, aby to był bardzo ładny przedmiot i według mnie cieszy oko.
Czyli wszędzie jest miejsce na nowości, także na cmentarzach. Jeszcze na koniec zapytam, znicze też myślicie, żeby wprowadzić jakąś taką formę, aby nie było to tak bardzo pstrokate jak teraz, że dziesięć złotych, no to świeci się dziesięć dni, piętnaście złotych, piętnaście dni.
Z tym chciałem poczekać do przyszłego roku, ale nie ukrywam, że e, siedzi to, siedzi to w naszych głowach.
Jest to pole do działania. Robert Kowalczyk, architekt, był gościem Polsat News. Dziękuję bardzo. Za chwilę u nas, proszę Państwa, czas na informacje.
Dziękuję ślicznie.